Zadanie dwudziestego pierwszego maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Punkty A B C leżą na okręgu o środku w punkcie O. Kąt A C O ma miarę siedemdziesiąt stopni. Miara kąta ostrego A B C jest równa. Czyli tak, szukamy tego kąta tutaj na fioletowo zaznaczonego. Wiemy, że tu jest siedemdziesiąt. To co możemy jeszcze powiedzieć? Skoro tu jest siedemdziesiąt, to są promienie, tak? Czyli trójkąt jest równoramienny. To oznacza, że tu w tym miejscu również będziemy mieli siedemdziesiąt stopni. W trójkącie mamy sto osiemdziesiąt stopni. siedemdziesiąt i siedemdziesiąt to sto czterdzieści, więc do stu osiemdziesięciu brakuje nam czterdziestu stopni. Kąt A O C jest kątem środkowym, kąt A B C jest kątem wpisanym, opartym na tym samym łuku. To znaczy, że ten kąt z wierzchołkiem w punkcie B, czyli ten A B C, jest o połowę mniejszy od kąta A O C. jedna druga z czterdziestu stopni to dwadzieścia stopni, czyli odpowiedź poprawna to B.